Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o zupełnie nowej Toyocie Corolli na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. To auto, które łączy niezawodność z nowoczesnym designem i zaawansowaną technologią, idealne dla tych, którzy szukają praktycznego, ale stylowego samochodu na co dzień. Zacznijmy od wyglądu zewnętrznego. Corolla dwa tysiące dwudziesty szósty rok ma odważny, sportowy styl z ostrymi liniami, L E D-owymi reflektorami i tylnymi lampami oraz atrakcyjnym grillem. Dostępne są różne wersje, w tym sedan i hatchback, z kołami do osiemnastu cali w wyższych trimach. To auto naprawdę wyróżnia się na drodze, a jednocześnie pozostaje kompaktowe i łatwe w manewrowaniu w mieście. Pod maską mamy dwa główne napędy. Wersja benzynowa wyposażona jest w dwulitrowy silnik o mocy stu sześćdziesięciu dziewięciu koni mechanicznych, który zapewnia dynamiczną jazdę i zużycie paliwa na poziomie około trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę w cyklu mieszanym. Jeszcze lepiej wypada hybryda z systemem piątej generacji, oferująca do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę w cyklu mieszanym, a w niektórych wersjach nawet napęd na wszystkie koła dla lepszej przyczepności. Teraz o wnętrzu jest przestronne, wygodne, z wysokiej jakości materiałami. Standardowo dostajemy ośmiocalowy ekran dotykowy z bezprzewodowym Apple CarPlay i Android Auto. W wyższych wersjach jak X S E pojawia się duży dwanaście trzy calowy cyfrowy zegarowy panel, a także opcje jak podgrzewane fotele czy system audio J B L. Wszystko jest intuicyjne i skupione na kierowcy. Co do bezpieczeństwa, Toyota nie zawodzi. Pakiet Toyota Safety Sense trzy kropka zero jest standardem we wszystkich wersjach i obejmuje adaptacyjny tempomat, asystenta utrzymania pasa, automatyczne hamowanie awaryjne, monitorowanie martwego pola oraz ostrzeganie o ruchu poprzecznym z tyłu, nowość standardowa w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. To sprawia, że Corolla jest jednym z najbezpieczniejszych aut w swojej klasie. Nowe i zaawansowane funkcje to między innymi cyfrowe wyświetlacze, ulepszone systemy łączności z aktualizacjami over the air, tryby jazdy Eco, Normal i Sport oraz w hybrydzie elektroniczny napęd A W D. Auto jest też bardzo niezawodne, z niskimi kosztami eksploatacji, co czyni je świetnym wyborem na lata. Podsumowując, Toyota Corolla dwa tysiące dwadzieścia sześć to ewolucja klasyka bardziej technologiczna, bezpieczna i efektywna, bez utraty tego, co kochamy w tym modelu. Jeśli szukacie solidnego kompaktu, zdecydowanie warto się nią zainteresować. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i koniecznie subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych recenzji. Do następnego razu, cześć!